Humanistyka cyfrowa? Czy to oksymoron? Otóż nie. Humaniści też mają komputery i nie wahają się ich użyć. Do czego? Na przykład do tego, by tworzyć cyfrowe wersje dzieł kultury. Średniowieczny manuskrypt, zazwyczaj zazdrośnie strzeżony w najbardziej nawet liberalnej bibliotece, zaczyna żyć nowym życiem, gdy zostanie odwzorowany w rzeczywistości wirtualnej. Oczywiście skan wszystkich stron i dołączenie elektronicznej wersji tekstu to dopiero początek. Całość trzeba jeszcze zakodować w specjalnym języku komputerowo-humanistycznym, opatrzeć komentarzem językowym, ikonograficznym i przekładem oraz dodać komentarz naukowy. Takiej wersji nie strawi pożar, nie pożre pierwotniak i grzyb, nie zabrudzi nieostrożny czytelnik. Taka wersja bezcennego skarbu kultury jest za to dostępna każdemu badaczowi w dowolnym miejscu na świecie. Takie właśnie dzieła powstają w laboratorium edytorstwa cyfrowego tworzone przez edytorów z Wydziału Polonistyki Uniwersytetu Jagiellońskiego. Opracowujemy naukowe edycje cyfrowe dzieł Piotra Skargi i Wacława Potockiego. Mamy łacińską twórczość Jana Kochanowskiego, nie tylko w oryginale, ale i w polskim przekładzie. Nie zapominajmy jednak, że komputer to przecież maszyna licząca, taka, która potrafi policzyć słowa w nieograniczonej praktycznie liczbie tekstów, poddać te dane analizie statystycznej i pomóc humaniście, no właśnie w czym? Na przykład w wykryciu autorstwa anonimowego tekstu. Stylometria komputerowa liczy częstości słów i na tej podstawie tworzy profile leksykalne pisarzy. Zresztą nie tylko pisarzy, również tłumaczy gatunków i okresów literackich. Na nieznaną dotąd skalę można w ten sposób klasyfikować wielkie zbiory tekstów. Tak wielkie, że wymykają się poznaniu pojedynczego badacza. P O B Digital Humanities Lab stworzył już kolekcję dziesięciu tysięcy pełnotekstowych elektronicznych książek po polsku, polskich oryginałów i przekładów na polski. Ten wciąż rosnący zestaw danych zostanie wkrótce udostępniony do komputerowych badań nad tekstem, już od wielu lat prowadzonych w Instytucie Filologii Angielskiej U J przez badaczy skupionych wokół doktora habilitowanego Jana Rybickiego.